Dzień dobry, jesteśmy po kolejnych meczach piłkarskiej Ligi Narodów edycja 2022-2023. 8 czerwca nasza reprezentacja, polska reprezentacja w piłce nożnej zmierzyła się z Belgią w Brukseli, gdzie przegraliśmy 1-6. Można przegrać sześcioma bramkami, ale także przy okazji można stworzyć świetne widowisko cios za cios, bo przecież można przegrać 6-3, można przegrać 6-4, można przegrać 6-5 i wtedy można wyciągnąć wnioski ze swoich akcji bramkowych. Natomiast my nie przegraliśmy 6-5, my przegraliśmy 6-1. Martwi to, że w sytuacji takiej, kiedy wszystko z ofensywą i z defensywą nie jest dopięte na ostatni guzik, to nasza reprezentacja wraca do podstawowych założeń, czyli w ofensywie laga do przodu na napastnika, najczęściej wtedy jest jeden napastnik, a w obronie wszyscy zawodnicy rzucają się na piłkę. Także jest to, no delikatnie mówiąc, nie było to najlepsze spotkanie. Nie można odmówić zawodnikom zaangażowania, zaangażowanie było, ale to było stanowczo za mało. Następny mecz w Rotterdamie, 11 czerwca 2022 roku, Holandia. Mecz z Holandią zremisowaliśmy, udało się zremisować 2-2. I tutaj nie tylko podkreślali to zawodnicy, że było zaangażowanie, ale także moim zdaniem była znacznie większa mądrość, całkiem składne akcje, te akcje w kontratakach, ale także całkiem składna obrona i udało się ten mecz zremisować. Kolejne spotkanie, Warszawa, 14 czerwca 2022 roku, Belgia 0-1 z Belgią. I tutaj już z kolei można powiedzieć, że w tym ostatnim meczu zabrakło zaangażowania, ale słuchając wypowiedzi Czesława Michniewicza, to tutaj nasi nie podchodzili do pressingu, bo bali się kontrataków ze strony Belgów. Tak można było zrozumieć wypowiedź Czesława Michniewicza, czyli pojawiła się już taka bojaźń, taka bojaźliwość, że bronimy się, nie atakujemy za bardzo, żeby przypadkiem przeciwnicy nie strzelili nam bramki. To nie są zbyt dobre założenia tak naprawdę, bo musimy pokazywać jakiś futbol. Natomiast raczej znaczna część dziennikarzy, znaczna część kibiców jest przekonana do tego, że Polska gra lepiej wtedy, kiedy jest dwóch napastników, ale odmiennego zdania były zarówno sztaby szkoleniowe Jerzego Brzęczka, jak i Czesława Michniewicza i dopiero pod koniec meczu czasami gramy na dwóch napastników, gdzie był wczoraj Robert Lewandowski i Karol Świderski, wczoraj 14 czerwca, i wyglądało to od razu dużo lepiej.
Także nastroje po tych meczach, po tych trzech meczach Ligi Narodów z Belgią, z Holandią i znowu z Belgią raczej są takie smutno mieszane. Także trzymamy kciuki, żeby było lepiej. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.